Halo, halo, cześć, witajcie na dzisiejszej relacji ze startu Falcona. Mam nadzieję, że wszyscy mnie widzą i słyszą, bo mam jakiś problem techniczny z kompem i dużo rzeczy mi się tutaj skaszowało i nie chcę ruszyć. Dobra, napiszcie mi na czacie, czy jest ok. Startujemy Falconem z Florydy. Jest to specyficzny, nowy rodzaj, widać, słychać, jest ok, super. Specyficzny rodzaj nowej misji SpaceXa, bo będzie to misja współdzielona. Nie żeby wcześniej SpaceX tego nie robił, ale akurat w tym przypadku jest to jakby głównym ładunkiem jest to, że misja jest współdzielona. Jest specjalny adapter, na którym jest 143 ładunki. Jest to kosmiczna matrioszka, bo niektóre ładunki mają swoje ładunki, <laughs> bo nie dało się tych 143 satelitów umieścić po prostu na adapterze SpaceXa. SpaceX ma kilku kontraktorów, takich głównych, kilku, kilkunastu, i oni potem mają swoich klientów końcowych, więc w taki sposób tego jest naprawdę, naprawdę dużo. Tak jak zwykle zapraszam Was do udzielania się tutaj na czacie, też na naszym Discordzie. Link z zaproszeniem macie w opisie. Tam ta społeczność jest już dość duża i na okrągło można sobie gadać o rakietach, śledzić różne kosmiczne tematy, zwłaszcza testy SpaceXowe w Boca Chica, rakiety Starship. Tak. Na naszym Discordzie jest taki specjalny kanał, nazywa się Tematy na Live. Jak tam coś wrzucacie, to ja to widzę od razu tutaj w oknie Discorda i możemy o tym pogadać. Możecie oczywiście też pisać to na czacie, tak jak zwykle tutaj YouTube'owym, tylko no ja tutaj wtedy liczę na pomoc mojej ekipy Discordowej, żeby no, wyłapała mi te pytania, bo czat zwykle pędzi i nie jestem w stanie tego ogarnąć. Słuchajcie, zanim Zaczniemy z live'em, tak na dobrą sprawę. To będzie, uwaga, bazar i perfidna reklama, ale zaczniemy od takiej charytatywnej. Jak co roku grać WOŚP, w tym roku wyjątkowo tak trochę online'owo bardziej, no z tego względu, że sytuacja jest pandemiczna. No i ja też się do tego dołączyłem, długo się zastanawiałem, co ja takiego mogę od siebie zaoferować, żeby było w miarę wyjątkowe. I są dwie akcje. To możecie sobie dokładnie przeczytać na stronie tojakiśkosmos.pl, znaczy dokładnie przeczytać, tam są trzy zdania dosłownie. Ja się w WOŚP udzielam na dwa sposoby. Mogę wam wysłać pocztówkę To jaki kosmos z dedykowanym rysunkiem. Widać tutaj? Nie łapię. <laughs> Tu jest ISS. Dzisiaj siedziałem i rysowałem. Tu jest statek z Gemini, Sputnik, Sojuz, Sojuz, Saturn 5 i tak dalej, i tak dalej. Jest tego o Ariane, inne takie cuda. Tych kartek jest 50. One są wystawione na Allegro. To jest kartka cegiełka za dwie dychy. Ja wam wysyłam kartkę. Cały zysk idzie na WOŚP. To jest taka automatyczna aukcja Allegro, więc oni bezpośrednio przekierowują tę kasę. Druga opcja, taka bardziej kosztowna powiedzmy. Nie spodziewałem się, że to tak eskaluje szybko. To jest kapsuła Dragon, którą wydrukowałem u siebie na drukarce. Pomalowałem. Powiem wam tak, że z takiej odległości nie widać, że ja to ją malowałem, ale jest dość duża, fajna. Tutaj, żeby było wiadomo, kto to popełnił, kogo obwiniać za wszystkie błędy. Też jest licytacja na Allegro tego. Kasa z tego idzie na WOŚP. Zwycięzca dostaje kapsułę, a ja tracę kapsułę. Taka akcja. I to macie na stronie tojakiśkosmos.pl opis do tego. I to są priorytety. Tak się umówmy, że ta akcja wośpowa jest priorytetem, bo oczywiście jest też sklep To Jakiś Kosmos i jak zawsze przy live'ie jest rabat i kupon macie tutaj w opisie, tylko tak jak mówię, przy każdym live'ie jest rabat, więc możecie do tego wrócić kiedykolwiek w przyszłości przy jakimś kolejnym live'ie. Priorytetem jest WOŚP, bo za 2 tygodnie ta akcja się kończy, więc pomagajmy póki możemy. Co ja tutaj jeszcze miałem zapisane? Dobra, tyle. Słuchajcie, jedźmy z tą misją. Nie tak, tak. Tu jest patch misji. Wszystko jest ok. Jest.
Dobra, wszystko wydaje się ok. Czy ekipa mi jakieś komunikaty techniczne daje, że coś zepsułem? Nie, wydaje się, że wszystko jest w porządku. Właśnie tutaj Kamil Madera na YouTubie zauważyłem, takie pytanie wrzucił. Gdzie się schował zapis live ze startu Starshipa SN8? Tak, zrobiliśmy z tego live'a. Właściwie to były trzy aż filmy, bo były dwa przesunięcia i potem za trzecim razem dopiero się udało i ja to zdjąłem z YouTube'a. Nie ma tego już na kanale To Jakiś Kosmos, z tego względu, że rozmawiałem potem z LabPadre, od których wziąłem stream Starshipa do momentu, aż SpaceX wrzucił swój, to robiłem restream z LabPadre. No i ostatnio z nimi gadałem i teraz jakby ich polityka się zmieniła. Jest globalny ban dla wszystkich, znaczy <laughs> to brzmi tak strasznie. Po prostu powiedzieli, że żeby już tego nie robić, że nie chcą restreamów, bo ich głównym źródłem przychodu są wyświetlenia, więc zabraniają teraz wszystkim. No więc należy to uszanować i ja swoje filmy zdjąłem z tego względu, <laughs> że no, było tam ładnych parę godzin ich streamu. No wybaczcie, no trzeba było się zachować w stosunku do nich fair, zwłaszcza że no, przez bardzo długi okres czasu przymykali oko, a teraz no, chcieliby zrobić z tego biznes z prawdziwego zdarzenia. Nie dziwię się, na pewno ich mnóstwo czasu i pieniędzy kosztuje streamowanie postępów przy Starshipie, bo no, dostarczają najwyższej jakości stream na necie, więc jedyne, co mogę zrobić, to odesłać do nich, żeby u nich to wszystko śledzić. Dobra. Patrz misji. Falcon 9, rideshare Program. Misja nazywa się Transporter-1. Wynosimy 143 satelity. Zróbmy sobie przegląd misji. 14:50, czyli za niecałe 20, 14, 15:40, za niecałe 20 minut startują. Stream SpaceXa jeszcze nie ruszył. Dobra. Jak sobie wejdziecie na stronę to jakiśkosmos.pl, no to pierwszy artykuł to jest ten z linkami do <laughs> aukcji WOŚP-u, jeżeli chcecie kapsułę, albo jeżeli chcecie, żebym wam kartkę narysował. Zastrzegam sobie prawo do narysowania wam cokolwiek, w sensie, że nie liczcie na to, że sobie coś zażyczycie, po prostu rysuję, <laughs> co mi w danej chwili przyjdzie do głowy, więc jest to losowa sztuka bardzo. Dobra, SpaceX powoli zaczyna. Robimy sobie odprawę przed misją. Jest to pierwsza tego typu misja. Wcześniej też SpaceX wypuszczał takie jakby drugorzędne ładunki. Był jakiś główny kontraktor i jakieś dodatkowe małe satelity były wypuszczane, ale to było zawsze tak, że ta misja była wtedy podporządkowana do tego głównego klienta. Jego ładunek miał lecieć na docelową orbitę, cała reszta mogła się załapać. A teraz jest inaczej. Teraz głównym ładunkiem jest po prostu wielki adapter O, właśnie tak to wygląda. Tutaj jest taki adapter, na którym są te punkty montażowe, na których cała ta grupa jest zainstalowana. 143 satelity. I od razu Wam powiem, że pewnie nie doczekamy wypuszczenia tego, bo dopiero w okolicach godziny po starcie jest uwolnienie ładunków, więc wejdziemy na orbitę parkingową i pewnie wtedy będziemy zmierzać do końca, bo długo to potrwa. Dobra, misja Transporter-1, rakieta Falcon 9, operatorem jest oczywiście SpaceX. Dzisiaj mamy 20 stycznia, misja była trochę przesuwana w czasie, no i w końcu wylądowała dzisiaj. Miejmy nadzieję, że poleci. 15:30, 40, cyfry liczby, matko, 15:40 naszego czasu. Na Florydzie jest wtedy 9:40, kiedy to wystartuje. Okno czasowe ma 42 minuty. Okej. Baza Sił Kosmicznych USA na przylądku Canaveral, stanowisko SLC-40. I od razu sobie tutaj rozwinimy orbitalne platformy startowe i zobaczmy, gdzie to jest. Lecimy sobie do Stanów, Floryda, dwa porty kosmiczne. My jesteśmy dzisiaj na tym tutaj u dołu. Tutaj są siły kosmiczne USA, to do nich należy ta placówka. Platformy startowe są rozmieszczone, tutaj jest bardzo dużo, gęsto ich, aż do wejścia do portu Canaveral. Przy czym wiele z tych platform jest historycznych, zburzonych, nieaktywnych. Zaznaczone są tylko te, które są obecnie eksploatowane i SpaceX startuje dzisiaj z SLC-40, który jest tutaj. Tutaj po sąsiedzku startują sobie Atlasy, a tutaj jest kolejne stanowisko SpaceXa, tylko że akurat wydzierżawione od NASA z Kennedy Space Center, no bo tutaj jest no, inny ten port kosmiczny, po sąsiedzku dwa. Więc tu jest jeden, tutaj jest drugi i dzisiaj startujemy stąd. Ok. Dalej, klienci. Klientów jest, no tutaj są główni kontraktorzy wyszczególnieni. Jest firma Planet, Exolaunch, D-Orbit, Kepler, Spaceflight, SpaceX, bo wyślą też pierwsze 10 Starlinków na orbitę polarną, więc 10 Starlinków się tutaj też załapało. Nanoracks, NASA i Capella. Przy czym, tak jak mówię, to są ci główni kontraktorzy, a oni w ramach swojego miejsca na Falconie jeszcze mają swoich klientów, więc tych firm jest tutaj naprawdę, naprawdę dużo. Łącznie 143 satelity, najwięcej Planet 36 i tutaj jest też <laughs> najmniej 2 od Capella. Nie jest to spora masa jak na rakietę orbitalną, no, zwłaszcza tej klasy, która potrafi ponad 20 ton wynieść na niską orbitę okołoziemską. 5000 kg około.
Co ciekawe, była szansa, żeby z tą misją poleciały dwa satelity, nie wiem czy całkowicie polskie, czy współbudowane przez Polaków. Sat Revolution miał tutaj dwa satelity mieć wysłane, ale niestety kontraktor, który kupował to miejsce, nie dostał licencji na ten start od amerykańskiej federacji FAA. Możemy to sprawdzić, bo jak sobie tu klikniecie w pierwszy link, to Was przeniesie do spacex.com.pl, strony, którą staram się zawsze wspominać przy okazji startów SpaceXa. Polskojęzyczna strona, gdzie jest cała masa o SpaceXie informacji.
1 WeatherNet. Liftoff conditions.
Dobra, leci intro.
FTS is ready for launch.
Dobra, dzisiaj sobie darujemy intro, niech ono sobie tam leci. I czekajcie. Sat Revolution jest. Kontraktorem była firma Momentus, która od Federalnej Agencji Lotnictwa USA niestety nie dostała licencji przy okazji tego startu. Ich start się przesunie, a była szansa, żeby dwa satelity zbudowane przez Sat Revolution, tak? Tu.
Good morning. It's Saturday, and we're here at SpaceX's headquarters in Hawthorne, California,
Przez firmę A, nie ma informacji, że dwa, ale że satelity od Sat Revolution. No i niestety przy tej misji nie polecą, pewnie przy którejś kolejnej.
Space Force Station in Florida. My name
Dobra, 12 minut do startu.
is Supervisor.
Falcon zatankowany.
Welcome to the webcast for
Pogodę mają mglistą. <laughs> Dobra, orbita SSO.
in our launch and
Heliosynchroniczna, orbita polarna, wysokość 500 km nad poziomem morza. To jest specyficzny rodzaj orbity polarnej, bo chodzi o zachowanie stałego kąta jakby nachylenia tej orbity względem kierunku Ziemia-Słońce.
satellites,
Dzięki temu satelita, przelatując kolejny i kolejny raz nad danym obszarem, ma dokładnie takie same warunki oświetleniowe.
transfer vehicles,
I to jest dobre dla jakichś satelitów szpiegowskich czy takich do obrazowania.
operators with increased opportunities, flexibility, and most importantly,
Tak. Mamy też symulację lotu przygotowaną przez Flight Club.io. Też bardzo fajna, cenna strona w internecie, rozwijana przez jednego człowieka. Jeden gość koduje to wszystko i bardzo fajnie prezentuje dane dotyczące startów różnych. To nie są oczywiście oficjalne dane. On na podstawie różnych historycznych danych, na podstawie ogłoszonych, no, bierze co się da i stara się wysymulować, jak będzie wyglądała dana misja.
today's mission
Tutaj mamy właśnie ten start na orbitę polarną. Bardzo fajna rzecz, ciekawa, to jest to, że z Florydy dawno, dawno temu latały rakiety na orbity polarne, potem była bardzo długo przerwa. Jednym z powodów tej przerwy było to, że fragment rakiety Tytan lata temu spadł na Kubę i coś tam, jakieś chyba zwierzę domowe zabił, więc Kubańczycy protestowali i między innymi dlatego wstrzymano te starty, no bo no, trzeba ominąć Florydę, to się nazywa dog leg maneuver, manewr psia noga <laughs> i chodzi właśnie o takie ominięcie. No i ludziom związanym z branżą przypominało to nogę psa.
Main stage, second stage engine.
Okej. I tak to się nazywa, trzeba ominąć Florydę i potem nad Kubą.
Payload,
I tutaj mamy Panamę i Kostarykę. Gdzieś tutaj przebiega granica między tymi krajami, więc nad tą granicą będzie to przelatywać.
second stage will then
No i tak, tutaj spada pierwszy stopień, tutaj gdzieś czekają barki, tak, tutaj nie barki, tylko jedna barka tutaj czeka, żeby ten pierwszy stopień Falcona na tej barce wylądował. No i tutaj pracuje sobie drugi stopień.
it's a composite
No i potem to będzie sobie zmierzać w stronę Antarktydy.
houses the payload. Outside of the Earth's atmosphere, the fairing separate
O. Nie ma opcji, żebyśmy to chyba zobaczyli u siebie, ze względu na to, że będzie przelatywać akurat nad Azją, a nie nad Europą.
fairing is brand will be
Jakoś, o, tu mamy obraz teraz z jednego ze statków, który będzie łapał owiewkę, ale chyba siatka nie była rozłożona, czyli będzie wyławiał owiewkę.
knowledge the transporter erector.
Jakoś tak przywykłem do tego, że wszystko, co z Florydy startuje, jakoś jest na takiej inklinacji, że tutaj sobie wzdłuż wybrzeża USA podąża i potem jest szansa to zobaczyć nad Europą. No a dzisiaj tutaj. No i tak, start na orbitę polarną z Florydy. Kubańczycy chyba po wielu, wielu latach wyrazili ponownie zgodę i nie przeszkadza im to aż tak bardzo, żeby nad nimi startować.
T minus 38 minute mark. If we do have a
Dobra, jeszcze końcówka informacji. To jest piąty start tego boostera, co już nie robi na nas wrażenia. Ogólnie <laughs> jest to wielkie, wielkie coś, ale ostatnio był ósmy start i udane lądowanie boostera. Teraz mamy booster o numerze 1058, jego piąta misja i 4 razy już leciał. Leciał w demo 2 misji, czyli w tej załogowej z maja, tak?
1 for
Anasis 2, Starlinki raz wystrzelił i potem wystrzelił pierwszą misję zaopatrzeniową nowym Dragonem, czyli nowy Dragon od SpaceX najpierw poleciał ten załogowy, potem był ten towarowy pod koniec roku, no i po 48 dniach booster wraca do eksploatacji, w kolejnej misji leci. I to też już nie robi takiego wrażenia, bo w ostatniej misji booster po 38 dniach wrócił do użytku, więc no spoko.
begin. This is
Lądujemy na barce Of Course I Still Love You. To jest jedna z dwóch, a buduje się trzecia.
to avoid any thermal
Według tego, co udało mi się ustalić, jest to nowa owiewka. Obie połówki owiewki są nowe.
thrust vector control Actuators will
Chyba że ktoś wie coś innego.
as the engine wiggle test
Dobra.
slightly to make sure that the guidance.
No i tak wygląda nasz Falcon.
This happens on the first stage engines as well.
Zaraz będzie engine chill, czyli wstępne chłodzenie instalacji silników.
We are currently working no issue
Chodzi o to, żeby instalacja schłodziła się, bo kiedy silnik ruszy, to będą przez te różne przewody przepływać naprawdę zimne, zimne, zimne rzeczy, a mam tu na myśli ciekły tlen, więc żeby silnik nie dostał szoku termicznego, to należy go przed startem schłodzić.
all the way until
Dobra, jeszcze szybka akcja z Falconem. Nie wierzę, że ktoś może o tym nie wiedzieć, ale dla porządku <laughs> sprawdźmy. Tutaj na tej podstronie rakiety mamy Falcona, no i możemy go sobie przeklikać. Na pierwszym stopniu mamy 9 silników Merlin 1D. Są to silniki napędzane naftą lotniczą i ciekłym tlenem. Jest ich 9 i są wykorzystywane w tej pierwszej fazie lotu, gdzie trzeba wydostać się z gęstej atmosfery. Booster po separacji spada z powrotem na ziemię i wykorzystuje jeden z tych silników do hamowania i lądowania. No i tutaj może sobie rozłożyć takie 4 nogi. Może i zrobi to, bo inaczej by nie wylądował. I akurat w dzisiejszej misji wyląduje na bezzałogowej barce. Tak. Na drugim stopniu mamy podobny silnik, ale tylko jedną sztukę, Merlin 1D Vacuum, czyli przystosowany do działania w kosmicznej próżni.
are scrubbed.
Ma powiększoną dyszę, jak to zwykle mają silniki, które latają w kosmosie. Ej, co tam się wydarzyło? Czemu oni wyłączyli ten stream?
Stage 1 RP1 load is closed out.
Dobra, dawać mi tutaj info na Space Launch Now. Co tam się wydarza? Coś mi internet nie śmiga z taką prędkością, jaką bym chciał. Ktoś wie? Odwołane. Pogoda. Ha! No <laughs> to będziemy się żegnać w takim razie. Okej. Wyłączone. Słuchajcie, no to nie będziemy tutaj <laughs> w takim razie siedzieć. Dobra, mamy Falcona, owiewka, Dragon, zamknięta owiewka. To co? W takim razie przybijemy sobie piątkę i poczekamy na kolejny termin. Przestawione na tym, na Space Launch Now.
24. Czyli na jutro, na 16. Kamil 01, zareklamuj kalendarze. <laughs> Tak, są też kalendarze, słuchajcie, się wydrukowały. Jestem z nich bardzo zadowolony. Styczeń, Wega. Są święta pozaznaczone nasze kosmiczne. Na przykład w poniedziałek będzie rocznica, 25 w poniedziałek, lądowanie łazika Opportunity na Marsie. Proszę słodzić szampana na poniedziałek. 28, aha dobra, 28 to już nie takie świętowanie, bo jest rocznica katastrofy promu Challenger. No, postarałem się wybrać jakieś takie kluczowe pierwsze rzeczy, więc jest i o eksploracji Księżyca, Marsa, pioniery, Voyagery i inne takie rzeczy, kiedy debiut miały jakieś rakiety, więc to wszystko jest na tym kalendarzu. Bardzo go polecam. Jestem z niego zadowolony. Fajnie wyszły te grafiki. Do ostatniej chwili się martwiłem, że coś może pójść nie tak z tym drukiem, ale wydrukowało się fajnie. Słuchajcie, no to tak, nie będę w takim razie przerabiał tematów, bo tematów na live, które wrzuciliście, wrócimy sobie tutaj jutro i mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Dzięki wielkie. Pamiętajcie, że gramy z Wośpem. Są kartki. O, tu jest Saturn 5 namalowany. <laughs> Więc można sobie WOŚP wesprzeć taką pocztówką. Wam coś narysuję na niej, no i też się licytuje kapsuła. To wszystko jest na stronie tojakiśkosmos.pl. Jacie, ale to jest straszny live, który zrobił się wielką reklamą sprzedażową. Wybaczcie, no. Sorry. Dobra, widzimy się jutro. Dzięki, że wpadliście teraz. Do zobaczenia i 16, więc pewnie 15:30 jutro. Hej, hej, hej.